Spośród prawie dwudziestu dwóch milionów głosujących obywateli, czternaście milionów głosowało za ugrupowaniami, które przez ostatnie trzy lata wspierały lub zgadzały się na następujące rzeczy. Doprowadzenie do przynajmniej dwustu tysięcy ponadmiarowych zgonów. Sanitarny zamordyzm, lęk i panikę w społeczeństwie, nawet gdy było już wiadomo, że w całej tej sytuacji coś przestaje się kleić. Nie mogłem widzieć całymi miesiącami mojej nowonarodzonej córki, bo kowid. A ile osób nie widziało swoich umierających matek, bo kowid? Swoich umierających mężów i żon, bo kowid? Dzieci na oddziałach onkologicznych, bo kowid? Ludzie jednak na tych ludzi zagłosowali, prawda? Były też bankructwa dziesiątek tysięcy przedsiębiorców poprzez pozbawienie ich możliwości zarobkowania. Niektórzy, na których oddano przecież głos, głosili wręcz nazistowskie miejscami tezy o separowaniu, dyskryminowaniu i odbieraniu praw oraz wolności obywatelskich wynikających z konstytucji każdemu, kto nie zgadza się z ich wizją świata i stosowanymi metodami. Pamiętacie? Chcieli nas oznaczać, abyśmy nie mogli wejść do restauracji i kina. Pamiętacie aplikację? czternaście milionów ludzi w naszym kraju oddało głos na partie zamordystyczne i wcale im nie przeszkadzało, że ktoś z tych partii chciał nam zakładać niczym Żydom opaski na rękach, zaszczepiony lub nie.